Hej, hej, hej! Witam bardzo, bardzo serdecznie w tym takim spontanicznym live'ie. Postanowiłem, że aby na mój taki dobry powrót przygotować coś dla Was specjalnego. Otóż zebrałem jedne z moich najlepszych materiałów w jedną paczkę i dzisiaj będziesz mógł, będziesz mogła te materiały otrzymać za darmo. A jakie to materiały? Pakiet zabaw. 7 najlepszych zabaw muzyczno-ruchowych, które dzieci uwielbiają. Później kolejny pakiet zabaw, czyli taki zbiór 40 ciekawych zabaw ruchowych po polsku i po angielsku oraz kurs wideo, jak w prosty sposób zagrać marsza na instrumencie klawiszowym oraz podstawy notacji muzycznej. Teraz jak można otrzymać ten pakiet? Wystarczy, że klikniesz w link, który znajduje się poniżej lub powyżej tego nagrania, w zależności z jakiego urządzenia teraz korzystasz, i tam zostaw swoje imię oraz adres e-mail i właśnie na ten adres e-mail otrzymasz te materiały. To pokrótce opowiem, co znajduje się w tych materiałach. Co to w ogóle są za materiały. 7 najlepszych zabaw muzyczno-ruchowych, które dzieci uwielbiają. Są to zabawy wybrane przeze mnie, które najlepiej się sprawdziły w różnych grupach wiekowych, w różnych placówkach przedszkolnych. Są to takie naprawdę killery. Tak naprawdę na każdą okazję się nadają. Następnie 40 ciekawych zabaw ruchowych po polsku i angielsku. Tutaj mamy podział na wiek, czyli na grupy wiekowe, zabawy osobno dla 3, 4, 5, 6-latków po polsku i po angielsku. Też spokojnie można fajnie wykorzystać, też są one sprawdzone, także bardzo serdecznie polecam. I kolejna sprawa jest to kurs wideo. Kurs wideo, który nagrałem z widoku tutaj od góry klawiatury, jak zagrać w prosty sposób marsza, tak naprawdę bez znajomości nut. A oprócz tego dodatkowo także jest dołączony kurs, nagranie podstawy notacji muzycznej. Także można to sobie spokojnie wykorzystać. Czyli tak, pod nagraniem lub nad tym nagraniem tego live'a, bo jeszcze linku nie ma, znajdzie się link, tam możesz pobrać, zostawiasz adres e-mail, swoje imię i na ten adres masz właśnie te materiały, o których tutaj przed chwilą mówiłem. Dodatkowo daj łapkę tutaj, polub także mojego fanpage'a oraz udostępnij ten post, aby oczywiście trafił do jak największej ilości osób, żeby jak najwięcej osób mogło z tego skorzystać. Oprócz tego, to, że pozostawisz swój adres e-mail, oprócz tego, że otrzymasz teraz te darmowe materiały, to jeszcze później, gdy pojawią się jakieś nowe materiały, to otrzymasz jako pierwsza czy jako pierwszy powiadomienie na e-mail. Oprócz tego też dla swoich subskrybentów szykuję tak zwane materiały ekstra, które nie będą nigdzie publikowane publicznie na grupach czy w internecie, czyli tylko dla subskrybentów. Także ja pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Korzystajcie i do zobaczenia. Cześć!